Jestem Agro Adam, ja, ja i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Kenneth.
Siemano!
I może być Kennetha słychać, bo w O B S-ie nic nie dało się zmienić, żeby było słychać. A teraz postanowiliśmy, że tutaj, jak widzicie, o, tutaj jak widzicie w, w lewym górnym rogu się wyciśliśmy na Discordzie i przez Farminga gramy i będzie go chyba już słychać. A dzisiaj co? Dzisiaj w końcu żniwa.
No, ale przypomnij tam widzom, jeżeli mnie słyszą, to, to ja przypomnę, że odcinki po- pojawiają się też u mnie i w opisie będzie link.
Nie patrzcie na to, nie patrzcie, co tutaj.
No i ten. Yy, I ogólnie to chciałem im widzom tylko twoim powiedzieć, że yy, Boże, już nic. Yy, ju, no już nic.
Mhm. No i no, widzowie, przypominam wam o łapeczce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Wbijcie na kanały Geometry Man i Kenneth Podłoga Exe, bo u Kennetha też są, też są odcinki z tej serii. No tutaj, kurczę, no jedź, co stoisz?
No kombajn, kombajn, ej, kombajn mi się włączyć nie chce.
No to musisz X najpierw kliknąć.
Kliknąłem.
To musisz poczekać.
Zobacz to.
Ja dzisiaj jadę kosić pszenicę.
No zobacz to!
Czekaj, zaraz tam pójdę. Jeszcze widzowie, patrzcie. Yy, pszczółki sobie kupiłem. Tutaj są ule. I jeszcze patrzcie, poza odcinkiem urodził mi się cielak. Tutaj jest krówka, a tu jest cielaczek. Rano im dałem trochę paszy. No, już tam stoi trzydziestka, ale nie z przyczepą, tylko z rozrzutnikiem przerobionym na przyczepę. No co tam, problemy jakieś są, Kenneth?
No tak, nie chce mi odpalić ten kombajn.
A, ja wiem czemu, dobra, to ja, ja tam zaraz pójdę. Podejdź do headeru i kliknij Z.
Aha.
Musisz wałek podczepić. Kurczę, ja tutaj na przełaj muszę jeździć trochę. Tu jakiś wóz w krzakach.
Ja, ja dzisiaj walę na słomę, na balotnik.
Ja też, bo przy sieczkarni nie mam. E, sieczkarni nie mam. A jak ja rzepak wykoszę? Dobra, nieważne, jakoś się poradzi bez sieczkarni.
Mnie może troszkę lagować. Ale to tam proszę.
Kurczę, ponastawiałeś tych drzew i nie wiadomo ile człowiek teraz kombajnem przejechać nie może.
No właśnie.
Patrzcie, ile drzew ponastawiał. Skubany.
Taki naturalny płot chciałem zrobić, nie?
O. Widać już sąsiad. Patrz, blisko ponastawiał.
Ale...
Skurkowany jedny. I tutaj... Ty! Tutaj przy tych drzewach to uważaj, bo żeby sobie zaraz kombajn nie uszkodził.
No wiem właśnie.
Tutaj sąsiad kosi owies, a jadę na pszeniczkę. Wistulą. Patrz sobie, tak wyglądam.
Ja chyba będę od razu sprzedawał owiec, bo... Wiecie jak to z kasą.
Wiecie jak to z kasą? Ja ci przypomnę, że zimą są największe ceny.
Serio?
No naprawdę.
Aha, no to dobrze. Ale zima będzie do, za rok.
Jak za rok.
No jak, za rok?
Mamy sierpień.
A.
<laughs>
Nie ma tematu.
Ty, jak tam owies sypie?
Dobrze, już mam dwanaście procent i siedemset litrów.
Ja już mam dziesięć procent.
Strasznie laguje, nie? Ale, o, aha, wiem co chciałem mówić.
No.
Mam nadzieję, że widzowie są świadomi tego, że my co jakiś czas będziemy po prostu nagrywać jeszcze poza odcinkiem, w sensie nie nagrywać, po prostu będziemy coś robić poza odcinkiem, nie?
Tak, tak, bo na przykład tak na odcinku, żeby, nie wiem, masz pole na, na przykład dwa hektary, masz wistulę i tak całe na odcinku, to, to nudno trochę. Na przykład.
Mój kombajn jedzie pięć na godzinę.
Mój sześć.
Nie wiem, kupiłem, włączam tempomat, nie? Ja się nie chcę wciskać gazu ciągle.
Ja już mam osiemnaście procent.
Bo ja mam kierownicę, nie? <laughs> Wiesz.
Mhm. Jak tu teraz?
Ile masz header metrów? Ja mam pięć.
Nie wiem, ja mam C trzy, dwa i pół.
Ja na bogato trzy metry. Znaczy pięć metrów.
Widzowie, jak tutaj robić, żeby się dobrze pre presowało? Dobra, już wiem. Trzeba zawrócić. Tutaj sąsiad Zbycho mieszka. To jak widzicie trzydziestki, jakiego Zetorka i klasa ma. Jak tam sąsiad? Sypie dobrze?
No, drugi pa- pierwszy pasek kończę.
Mhm. Ja, ja sobie przyjadę tak. Będzie mi lepiej do, do presowania.
A ty jak jedziesz? A ty całość robisz?
Chyba.
Mhm.
Teraz nie wiem, czy w kółko okrążać, czy jechać od razu.
Tak, w kółko, w kółko ci polecam.
No, też mi się tak wydaje, bo po prostu prasą wtedy na razie, w, prasą w kółko i najlepiej, najszybciej, najlepiej.
No.
Dobra, obniż się header.
No tu będę cofał. Na osiem na godzinę do tyłu.
To pole jest długie, ale chude, nie?
Tak, długie, ale chude.
Kolega odwrotnie, wiesz który, nie? W sensie, no.
E. No.
Pan Olaf. <laughs> E, imię skrócone dałem, żeby nie...
Ty, sarna. Dawaj ty. Dawaj wiatrówkę. <laughs>
Sarna ci biegnie? U mnie ostatnio wleciała, jak ją pies zaczął gonić, to...
Nie no. Stoi na tym polu Zbyszka. Tym z marchewkami. Czy to burak? Marchewka czy to burak?
Nie wiem, ja nie, nie, ja nie widzę, nawet ciebie nie widzę.
Ta, marchewka.
Drzewa. Ja, ja jestem troszkę za górką.
Ja ciebie też nie widzę.
Bo ja jestem, bo ja jestem na górce, a ty jesteś za górką.
Zobacz se, se na mapie, gdzie ja jestem, a gdzie ty.
No ty jesteś przede mną troszkę. W lewo troszkę odbić ode mnie i będę cię...
No masz rację, masz rację.
Tutaj te pole numer jedenaście, jeszcze, jeszcze moje, gdzie moja turbina wiatrowa stoi.
Że, że co, stoi?
<laughs> Potem przyszedł jakiś para, panar, paranormalny jakiś gościu z tych, taki młody, ja stary.
No.
Się zgodziłem, żeby mi postawili i postawili tydzień temu taką turbinę. Więc no fajnie, zarabiam troszkę na tym.
A ile dałeś?
Ale
Dałeś za turbinę?
siedemset tysięcy chyba?
Ile?
Ale przychodzi mi siedem tysięcy zysku dziennie.
Ty, to ty widzę, że na bogato. To się nie dziwić, skąd te kombajny i ciągniki.
Ej, ja. No, niedługo to chłopie klasy będą u mnie.
Tak, klasy, ciekawe z czego.
Ja cię widzę już.
Hmm. Ciebie też.
Sąsiad, to ty na pewno cała kasa to legalnie zarobiona?
Tak.
Tak?
Tak, wszystko zarobione legalnie.
No, to żeby się nie dziwił, żeby, że tam zaraz jakiś urząd skarbowy wpadnie zaraz. <laughs> Ja śmieję się.
Nie, będzie zaorane tutaj wszystko.
A ty masz prasę y, kostkę czy rolującą?
Kostkę.
A, kostkę to ty widzisz. Ty masz niebieską chyba.
No.
Hmm. Klakson działa w tej Vistuli.
Ja będę musiał sobie...
Co ty będziesz musiał? Ej, sąsiad!
Co?
Co ty będziesz musiał? Bo ci przerwało na C B.
Poprasować troszkę.
Ja to... Chociaż w sumie i tak tylko prasować na tym polu będę. Więc może i za jakiś... Może i w kolejnym odcinku, ale na moim kanale popras-, poprasuję trochę. A na twoim odcinku, panie sąsiedzie, co będziesz robił?
No, będę prasował, znając mnie.
<laughs> Aha.
Bo ja lubię wolno wszystko robić, ale też nie lubię za szybko, nie? O, mój pies, pieska widzę z go, na gospie, co stoi przy silosach.
Czekaj.
Czeka na mnie.
O. Za rękę poszła. O, o, ty to bizona B S-a masz. A to Vistulę mam. Ale Vistula nie jest zła.
No.
Jeszcze u mnie, no nie wiem, trochę jeszcze porobi. Na następny sezon może już wymienię na jakiegoś bizona Z zero pięćdziesiąt sześć.
Ogólnie na... Za, planuję za trzy sezony kupić po prostu Holanda.
To kupić? Bo przerwało znowu.
Za kilka sezonów chciałem sobie kupić jakiegoś na przykład New Hollanda, nie?
A jakiego New Hollanda?
Tego starszego albo zbierać po prostu na tego nowszego. Tam chyba sto coś tysięcy.
Mhm.
No to po zimie, na pewno po zimie.
No za, czy za, za trzy sezony. Dopiero. Ja to ciągnik będę kupował już chyba za dwa. Albo i może jeszcze na następny sezon, a się zobaczy.
Nie wiem, ja teraz... Teraz to widzowie pana Adama to są teraz biedne na przykład, jeżeli w ogóle mnie słyszycie. To są biedne ten, biedne na razie gospodarstwa, ale za jakieś...
Tak, biedne. Mówi to ten, co ma dwa, szesnaście, czternaście, Zezora dwanaście, zero cztery, pięć i jeszcze tam Mahindra i sześćdziesiąt i Bizona A B S-a.
Dobra, chodzi mi o to, że, star, że starszy wiek tego gospodarstwa, że starszy wieki, ale nie, ale niedługo to będzie za kilka, no za kilka dosłownie sezonów, za jakieś dziesięć piętnaście sezonów, to to będzie ogromne przecież gospodarstwo, to się będzie ciągle rozbudowywać.
Starszy! Starszy! Brawa!
Pana Adama też się będzie rozbudowywać.
No. Będzie, będzie. Na pewno krów więcej dokupię.
Ja mam ogólnie piętnaście krówek.
Ja...
Ptaków.
Ja dwie. <laughs> Ile masz w zbiorniku?
siedemdziesiąt pięć litrów, y, Boże, czterdzieści trzy tysiące litrów. czterdzieści cztery tysiące litrów.
Ja mam tysiąc sto dwadzieścia trzy litry.
Dopiero?
No. Ale patrz, czy tym, czym ty kosisz, a czym ja koszę.
No. Ile masz procent zbiornika?
siedemdziesiąt cztery.
Ja mam osiemdziesiąt.
No. No to do przyczep co bierzesz?
Kula. Te dwie najdłuższe moje.
Co?
Chyba te moje dwie najdłuższe, wiesz które, te...
Ale nie, się pytam, jaki ciągnik do przyczep.
A, na szesnaście chyba.
A.
W końcu go trzeba jakoś ten, nie? Orać. Zaorać go trzeba.
<laughs>
Jeszcze nie robi takich ciężkich prac. szesnaście czternaście pamiętam, tylko w moim odcinku jeszcze tutaj coś orało. Ten, kultywowało to pole i w sensie ten.
Tak, tylko.
Tam robiło przedziałek taki.
Dobra, teraz przejdę tak. Dookoła, jakoś to się spresuje. Najwyżej się wiaderkiem ponadgarnia.
Hm.
Niby piętnaście arów to ma, to pole znaczy piętnaście. Ze dwadzieścia arów to ma. Czekajcie, ja nawet zobaczę.
Ale moje nawet nie wiem ile ma. Ja je dostałem od yy, sąsiada jakiegoś tam, Zygmunta.
No.
On mi to sprzedał.
Moje pole ma dwadzieścia trzy, mam dwadzieścia trzy ary. A za, za, zaraz zobaczę, ile twoje ma.
Dobra, dobra. Mam nadzieję, że mnie słychać na tym odcinku.
Twoje, mam nadzieję, że też. Twoje yy, po tym zmniejszeniu ma jakieś siedemdziesiąt albo i mniej. Tutaj mijak jeszcze jest za, za tobą. No, zapisywanie się włączyło.
Mi się wydaje, że na odcinku skoszę całe pole.
Ym.
To ile jeszcze? Z dwa, trzy, no, maksymalnie cztery prze-, maksymalnie cztery przejazdy mi zostały.
Mhm. Ja na następ-,
Trzy przejazdy zrobiłem pół, e, na trzy przejazdy zrobiłem cały ten bak ten.
nie no, w następnym, na, na, w następnym sezonie kupuję nowy kombajn, bo tą, tą Vistulą, jakbym ja miał kosić cały czas, to no. Kurczę, źle podjechałem.
Dobra. Koniec baku.
Koń.
Bak.
Zbiornika, nie baku.
No.
Jedź, jedź, jedź.
Ona.
Czasami cię na tym C B słychać, czasami dobrze, czasami to troszeczkę nie.
No wiem, bo to wiesz, tam
No.
zakłócenia, tam zakłócenia.
No.
Tam jeszcze sąsiedzi pewnie gadają, bo tam też widzę, że koszą. Kosi, kosili wcześniej przynajmniej.
Gdzie?
Nie wiem, gdzieś tam koszą. Tam widziałem tylko y, kurz, bo widziałem ich jeszcze, jak jechali kombajnami gdzieś, ale gdzie to już się nie interesowałem, bo ja, y, ja na...
Aha.
myślałem, że dzisiaj na strajk pojedziemy, ale no ale wyszło jak wyszło. Dzisiaj jest fajny, dzisiaj jest fajny termin na koszenie, idealny.
No. Ja sobie o, to troszeczkę, albo ja sobie dokoszę.
Ja jedną przyczepę tylko biorę.
No jedno, bo dwóch nie ma sensu.
Bo ja mam... No, na razie nie ma sensu. Czekaj, patrz, mam ten siewnik.
<laughs>
Daj mi, panie, moc Pudziana. Czekaj, Panie Boże, daj mi moc Pudziana.
Co? Co mówisz?
Panie Boże, daj mi moc Pudziana.
Masz czy nie masz? O, tu pszczoły są.
Nie no. Panie Boże, daj mi moc Pudziana. Panie Boże, błagam. Proszę o moc Pudziana, błagam. Jest! Dziękuję za zbawienie. Dobra.
Dobra, palimy trzydziestkę i podjeżdżamy.
Dobra, zobacz, chłopie, czym jadę, szesnaście czternaście z taką ogromną przyczepą. Czekaj, bo tu mam jeszcze kultywator.
To jest mała.
<laughs> Z- Widzisz, czym ja jadę? Jest mała.
Kurczę! Tak.
No jest płaska. <laughs> Ale długa.
Jest bardzo długa, to jest D osiemdziesiąt trzy chyba.
Tak, no tylko podjeżdżam, stawiam na bok i koniec życia.
Muszę zobaczyć, czy dobrze stanę w ogóle. No to mm, pięknie. Sypie. No pierwsze opróżnianie kombajnu w tej grze. Chyba.
<laughs> Patrzcie, jak się, jak się sypie.
Tutaj zobaczę tylko.
Czekajcie, widzowie, ja sobie chudy wyłączę.
Boże, jak sypie pięknie.
Kurczę, nie to.
Cała przyczepa zaraz. Już cała wsypana. Troszkę podjadę.
Cześć widzowie, witam was po, przer- po przerwie, ale musiałem coś tam zrobić. No i mo- możemy... Kurczę, zgasiłem. Możemy kontynuować koszenie.
Porowe robienie,
Co mówisz?
porowe o, robienie ostatniego paska.
A, już od, ostatni pasek robisz?
Ja chyba dzisiaj będę pracował.
Aha.
Nie.
Kurczę, haszcze tutaj przy tym... Na tym polu. Szkoda, że nie możemy robić tak jak w dziewiętnastce, czyli że dwa kom... A może widzowie, jeżeli wiecie, jak y, możemy y, zrobić, żeby y, sąsiad kosił u mnie, y, u mnie na przykład na dwa kombajny na moim polu, y, to dziękuję bardzo, jeżeli wiecie.
Musiał przyjść do siebie na gospę.
No też, ale wtedy nie wsiądziesz do swoich y, kombajnów.
Sierpień minie i będzie już...
Aha.
Nie, wrzesień, wrzesień kiedy będzie.
Wrzesień będzie po sierpniu. Mówisz coś? Bo tam na tym C B cię ciebie nie słychać. E.
Nie, nic nie mówię, halo, teraz mówię.
Dobra. Te C B. Ile tam ci sypło z tego pola?
Teraz to już tam wysypałem pięć tysięcy pięćset litrów.
Ojej. Po słonecznikach jadę.
Teraz wysy-, teraz wysypałem dwa tysiące pięćset. To mam równo tyś-, ym, siedem tysięcy Mi.
Aha.
Przy tym jaki poprawiam, to litru brakuje mi do
Ile ci brakuje litrów do czego?
e, dwu, jednego litra brakuje mi do dwa tysiące
Do dwóch tysięcy ilu?
pięćset.
A, bo teraz y, pojechałem koło...
dwa tysiące czterysta czterdzieści.
Teraz koło Zbyszka jestem, to powiem ci, że Sibi trochę przerywa ciebie. I to bardzo.
Bo jedna przyczepa nie wystarczy.
Starczy, starczy. Czy nie?
Nie. Zobacz.
Co? No nie będę, z, nie będę patrzył, bo ja tutaj swoją robotę mam.
Tutaj jest full przyczepa.
Full przyczepa już?
dziewiętnaście litrów do opróżnienia. Dobra. Wystarczyło i na styk.
Aha. A, już mało zostało pola. No jedzie tam sąsiad
A jak?
swoim bajzonem. Po słonecznikach. Kogo te słoneczniki są? Koło mego pola. Wiesz może? E, sąsiad.
Nie wiem, chyba Zbyszka. Ale nie jestem pewien.
Nie no. Yy, Zbyszek ma te marchewki. Znaczy chyba.
Tylko mam zamiar kiedyś.
Widzowie, w tym odcinku będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i cześć!